Cześć. Cytat dnia. Cenię psychiatrę, który jest dobrym człowiekiem, gdyż dobry człowiek już jest psychiatrą. Miałam refleksję, nie jedną, na ten temat i myślę sobie, że każdy z nas potrzebuje osób, które nas wspomogą w sytuacjach, które w tej chwili mają miejsce, gdzie ludzie rzeczywiście bardzo źle się czują, jest złe samopoczucie psychiczne. Istotą jest to, z kim bywamy, z kim żyjemy i jakie osoby wokół nas są, kim się otaczamy. Życzę Wam wszystkim, żeby te perełki, chociażby jedna osoba, która jest w stanie pomóc słowem, chociażby słowem, ja nie mówię niczym innym, potrafi rozłożyć nam skrzydła. Tak naprawdę o to chodzi. Żebyśmy fruwali przynajmniej na jakimś etapie swojego życia. Czego Wam z głębi serca życzę, jak i sobie również, tym bardziej, że jestem w takim pięknym miejscu, gdzie ptaki śpiewają, serce odpoczywa, a dusza tańczy. Moi drodzy, zostawiam Was tym cytatem. Życzę Wam wspaniałego dnia przy niedzieli. Do zobaczenia wieczorem.